W tym momencie, jak podchodziłeś do Desansanima, to on był tobą. Kompletnie. On się stawał tobą. To jest niesamowite. My mamy na to dowód. Ja to dopiero jak umarł, to dopiero zrozumiałem. Z 6 napisami na ścianie chińskimi. I to się nazywa Sombang. I stamtąd pochodzi cała ta tradycja. Stamtąd my wszyscy jesteśmy. Z tej stodoły. Nie z tego miejsca tutaj, gdzie były oficjały, dżudzi, wiesz, sutry i tak dalej, i tak dalej. Tylko tam z tego miejsca. Dlatego tak wam ciężko te kręgosłupy schylić. Bo wyście byli, myśmy wszyscy byli szefami tego całego bałaganu. Myśmy nie byli jakimiś, wiesz, słuchaczami. Dlatego, bo jak na przykład bylibyśmy słuchaczami, to byś poszedł do Wadżrajany, dzisiaj jest wielki lama w Grabniku. To byś pojechał tam, a nie słuchał, rozumiesz, jakiegoś nieznanego ci mnicha, którego nie widziałeś. Pojechałbyś do sławnej osoby, która, wiesz, wielkim lamą jest. Więc my mamy związek ze sobą. I ten związek nie polega na bycie w jednym klasztorze mnisim. Polega raczej na tym, co jest teraz, czyli praktykujemy w tej samej sali dharmy. Czyli innymi słowy, myśmy razem praktykowali w Sombangu. Razem praktykowaliśmy. Skutek tego jest, że dzisiaj się spotykamy w innych ciałach, na innym zupełnie programie, ale ciągle jakby przyświeca bardzo ważna rzecz temu, że my nie jesteśmy do końca religią, taką organizacją religijną na zasadzie sprzedawania biletów do nieba. Tylko my jesteśmy tą witalną częścią tradycji, która pochodzi od tej linii przekazu, gdzie były uproszczone formy i oświecenie było najważniejsze, a nie sposób na życie. Teraz część z nas mogła to robić, bo się naturalnie oświeciła w poprzednich żywotach. Część z nas może była w klasztorze. Ten mnich po prostu ubrał szatę, bo wygląda na to, że najbardziej kompatybilne noszenie tej szaty, rozumiesz, na co dzień i życie w klasztorze i pewnie w słabych związkach ze społeczeństwem.